Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Hodowla Filipa. W dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jestem przy małych królikach, tak jak tam w tym odcinku wam... Ej, mamo, nie uciekaj! Jak zwykle ona musi uciec, ona ma już rok, ale dalej jest niemądra. No i tutaj, jak widzicie, jestem właśnie przy małych królikach, tak jak w tamtym odcinku je już wam pokazywałem. No i dałem im właśnie teraz siana, ponieważ miałem bardzo mokro, tym też tutaj dałem. No i też byłem pozbierać jajka u kur i też za chwilę pójdę naskubać trawy królikom. A zanim pójdę właśnie naskubać tej trawy, to chcę pokazać wam jeszcze jedną rzecz. To na razie już sobie wiadro wezmę, do którego właśnie będę skubał trawę. Do, niej, do niego wsadzał. Zamknę drzwi. O, a tam sobie widzę, że kury, kury sobie siedzą. Mi się wydaje, czy się ekran rozmył. Ojku. E, to ja przetrze ekran, żebyście lepiej widzieli, bo mi, albo mi się zdaje, ale to się chyba ekran y, rozmazał, więc zaraz to naprawię i już się za chwilę widzimy. Nie wiem, chyba mi się widzowie zdawało, albo, albo nie, y, ale już y, ja teraz widzę lepiej, ekran już mi się taki rozmazany nie wydaje. Ale teraz jak widzicie, jestem przy tym króliku tutaj w tej budce na polu, tej małej, i on próbuje mi wyskoczyć. Ale też jak widzicie, oj, ona zasłania, są tutaj małe króliki. Nie wiem, czy je widzicie, o teraz dobrze. Są małe króliki. Mają już ponad miesiąc, osta- właśnie z tatą w, so- w sobotę wyciągnęliśmy całe siano z tej budki, ponieważ zaczął z niej bardzo śmierdzić. No i pomyśleliśmy, że jakiś z królików właśnie padnął. Albo mu się coś stało. No to więc yy, wzięliśmy, wyciągliśmy, no i daliśmy siana, ale widzę, że ona teraz je właśnie tutaj wyciągła. Nie wiem czemu, może im było za ciepło. No i on, są dwa rude. No i yy, właśnie tutaj im teraz będę musiał naskubać trawy, bo im właśnie dałem jeszcze sałaty, a one tak za bardzo jej nie lubią jeść. Ej, nie uciekaj. No i tutaj jeszcze wodę wymienię. No i oczywiście dam siana. Na razie tutaj zamknę. Też jak widzicie, no kurczaki. Ojku. Nie wiem, albo mi się wydaje, albo ten ekran jest faktycznie rozmazany. Nie wiem, jeszcze raz go spróbuję przetrzeć i zobaczę, co się z tym da zrobić. Teraz jestem właśnie w nowym kurniku i widzowie, wydaje mi się, że lepiej teraz widać, bo przetarłem i wyłączyłem latarkę. Teraz troszkę lepiej ja to widzę. Albo mi się zdawało na polu, że coś, że bo się światło odbijało, ale jeszcze przed dodaniem odcinka oglądnę, oglądnę go, czy faktycznie nie rozmazał się ekran.
Tutaj, nie wiem, ja na razie tutaj e, dobrze widzę. Jeszcze jakby coś, to jeszcze raz go przetrzę, bo właśnie teraz pójdę y, nazrywać troszkę trawy królikom. Więc ja wezmę, no i widzimy się, jak będę zrywał trawę. Jestem właśnie, widzowie, u mnie w ogródku, bo tutaj była bardzo, y, już widziałem piękne mlecze, no i też oczywiście trawę, więc troszkę dam tutaj tym królikom, żeby mi sobie troszkę najadły. No i potem jeszcze pójdę tam, gdzie jest więcej tych mleczy. Ale chciałem tutaj pozrywać, żeby wziąć tą trawę, bo szkoda jej marnować, a lepiej, żeby, żeby była. Tutaj też ma akurat mi rosną truskawki koło tego, ale bardzo zarosły trawą. Będę je musiał jeszcze powyrywać tą trawę, bo tutaj też są ładne mlecze, to od razu będą miały do jedzenia. Widzę, że już tutaj się skończyło. To była też trawa koszona, tutaj już nic nie ma. Tutaj akurat troszkę maliny uschły. To wszystko będę musiał wyskubać, no i oczywiście przeplewić. Więc yy, tutaj o, jeszcze jest jeden ładny. Te kwiaty wezmę. Więc ja idę teraz y, tam jeszcze pod płot, bo tam też były ładne. I widzimy się, jak będę je jeszcze zrywał. Jestem właśnie teraz u mnie w ogródku pod płotem. I tutaj są przepiękne liście mleczy, więc myślę, że jak ja to nazrywam do pełna to wiadro, to króliki się naprawdę tym najedzą. I dam małym króliczkom, no i oczywiście też dużym. Więc jak widzicie, na kanale dość dawno nie było odcinka, ale to dlatego, ponieważ za bardzo nie miałem czasu, ponieważ ja też mam szkołę, wszystko i tak te lekcje zdalne jeszcze są, to tak za bardzo yy, no nie mam, yy, nie mam czasu, żeby to nagrywać. Lekcji też jest dużo yy, do odrabiania, też zadań domowych, więc yy, nie przejmujcie się tym, że nie ma zada- yy, ten, znaczy odcinków, ponieważ one co tydzień minimum się będą na pewno pojawiały. Więc to na tyle. Ja na razie poskubię całą tą tutaj trawę, ile, we, ile wejdzie do właśnie tego pojemnika i widzimy się przy królikach, jak będę im dawał trawę. Dałem właśnie trochę trawy tutaj królikom, żeby mi nie uciekały, ponieważ przedtem zapomniałem się powiedzieć, a teraz chciałbym wam powiedzieć, że bardzo dziękuję za zostawienie na moim kanale sześćdziesięciu pięciu subskrypcji, ponieważ to jest dla mnie wielki wyczyn, ponieważ nie wiedziałem, że tak szybko zdobędę to sześćdziesiąt pięć subskrypcji. Więc jeszcze raz bardzo wam dziękuję za to, też za te łapki w górę, bo widzę, że pod filmami zostawiacie po trzydzieści, a nawet po dwadzieścia łapek w górę, więc jestem wam bardzo za to wdzięczny i myślę, że jeszcze pod koniec tego miesiąca uda się, że będzie siedemdziesiąt subskrypcji. Więc zachęcam do subskrypcji, no i oczywiście zostawienia łapki w górę i napisania komentarza, jak wam się podobało.
Więc y, bardzo Wam dziękuję. A jeszcze tym ostatnim subskrybentem, tym sześćdziesiątym piątym subskrybentem, co zostawił tą subskrypcję, jest Misiek Games przez dwa S. Jeżeli chcecie, wpadajcie na jego kanał, zasubskrybujcie jego kanał. No i oczywiście do tego kanału yy, myślę, że podam Wam link w opisie, więc jeżeli chcecie, wpadajcie też, zobaczcie do opisu, bo myślę, że tam yy, dodam. No i zostawcie subskrypcję i łapkę w górę na jego kanale. No i możecie mu napisać też miły komentarz. Więc z tej strony wszystko. No i też tutaj przygotowałem właśnie królikom, mam tą trawę, troszkę im dałem, no żeby nie uciekały. Jak chciałem wam powiedzieć, tutaj są wszystkie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Są wszystkie. Tym u góry te, też tutaj dam. No i tutaj jeszcze muszę i tak po kurach posprzątać, co były. Y, tutaj mam dla nich trawę. Jeszcze skoczę do tamtego królika, też mu dam dużo. No i yy, myślę, że wtedy odcinek się już zakończy. Więc jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę na moim kanale, no i na kanale Misiek Games przez dwa S. I też możecie wpadnąć na kanał jeszcze jednego mojego kolegi, czyli Maciek Macił dwa tysiące dziewięćdziesiąt trzy, do którego po prostu jak wejdziecie na mój kanał, tam jak wejdziecie polecane kanały, tam będzie jego kanał, więc też możecie wpaść. Właśnie dodał, dzień temu dodał nowy filmik, więc możecie też zasubskrybować, no i zostawić łapkę w górę. Więc ja myślę, że na dzisiaj to wszystko. Dziękuję y, za to sześćdziesiąt pięć subskrypcji, za to, że mnie oglądacie i zostawiacie łapki w górę. Więc dziękuję Wam za wszystko. Do następnego odcinka.